Hej kochani, witajcie ponownie na kanale Jenny Beauty Vlog. Dzisiaj pokażę Wam moich ulubieńców pielęgnacyjnych z zeszłego roku. Nie mam tych produktów dużo, bo szczerze ja jestem wybredna, jeżeli chodzi o produkty pielęgnacyjne i często jak inni ludzie się nimi zachwycają, to ja nie widzę u siebie specjalnie dużych efektów. Także dzisiaj polecę Wam tylko te produkty, które naprawdę świetnie u mnie działają i dają naprawdę widoczny efekt. E, więc jeżeli Was to ciekawi, no to zapraszam do oglądania dalej. Pierwszym produktem, który Wam pokażę, jest to produkt do włosów i jest to szampon do włosów, ale nie byle jaki, bo przeciwłupieżowy. Ja po ciąży miałam problem z łupieżem. Nie wiem, czy miałam tak wysuszoną skórę głowy, czy o co chodzi, bo wcześniej takiego problemu nie miałam, ale po ciąży miałam. E, I kupiłam sobie szampon Pirolam, który wygląda w ten sposób. E, mam tutaj duże opakowanie, już tutaj prawie go nie ma. Mam kolejne opakowanie w łazience. E, I ja go używałam jakiś czas temu i pamiętam, że w ulubieńcach Wam mówiłam, że no w sumie to taki se, bo jak go używałam, to działał, a potem jak przestałam używać, to przestał działać. No a się okazało, że tego produktu trzeba używać przez cztery tygodnie, przez około cztery tygodnie należy tego produktu używać dwa trzy razy w tygodniu, a potem raz na tydzień przez trzy miesiące, żeby jakby utrzymać efekt. No ja wtedy tego nie zrobiłam, używam przez cztery tygodnie, stwierdziłam, dobra, finito, koniec. Skoro już nie ma, no to super, nie? <laughs> A teraz używam go już, e, jakieś dwa miesiące może e, i właśnie najpierw używałam go regularnie, e, dwa trzy razy w tygodniu, a potem zaczęłam, tak jak mi się przypomni, raz w tygodniu mniej więcej używam tego szamponu, e, i problem łupieżu znikł. Także jeżeli macie taki problem, nie próbowaliście jeszcze tego szamponu, to sobie wypróbujcie, bo naprawdę działa. Po prostu trzeba czytać to, co jest na opakowaniu napisane <laughs> i używać zgodnie z tym, jak producent zaleca, to wtedy wszystko powinno być cacy. U mnie działa, więc polecam naprawdę. Wydaje się też, że tego produktu tutaj nie jest dużo, bo sto pięćdziesiąt mililitrów, ale on się bardzo mocno pieni, nie trzeba go wiele, żeby jakby spienić całą głowę i całą głowę nim pokryć. Stosuje się go tak, że należy właśnie wmasować go w skórę głowy, pozostawić na trzy do pięciu minut, później spłukać i powtórzyć proces. No i ja go faktycznie tak stosuję i w ten sposób działa. Także polecam. Teraz już przejdę sobie do mniej owłosionej części mojego ciała, czyli do mojej twarzy. I pierwszym produktem, który Wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie polecam, to produkt dla wszystkich osób, które zmagają się z suchymi skórkami na ustach. Jest to pomadka, odżywcza pomadka z peelingiem Sylveco. Naturalna regeneracja ust spękanych, przesuszonych, wrażliwych, sto procent natury, także super. Wygląda to cacko w ten sposób. No i to jest taki sztyft, w którym po prostu są zatopione drobinki e, cukru trzcinowego bodajże. Skład jest super, bo mamy tutaj tak olej sojowy, wosk pszczeli, olej z wiesiołka, cukier trzcinowy, właśnie lanolinę, masło kakaowe, masło karite, betulinę, wosk karnauba, Olejek z werbeny oraz olejek goździkowy, czyli żadnego E tutaj nie ma. Wszystko wydaje się super i ten produkt naprawdę działa bardzo fajnie, złuszcza martwy naskórek z ust i przy okazji super je nawilża, bo po peelingu można sobie tą pomadkę na ustach zostawić, cukier się rozpuści, a na ustach zostają Wam właśnie te dobroczynne olejki, woski, które sprawią, że usta będą odżywione, mięciutkie i takie super całuśne. I jedyna moja uwaga do tego produktu to to, że on jest dość ostry i trzeba troszkę uważać, bo jeżeli macie bardzo mocno przesuszone usta i macie bardzo dużo suchych skórek, to ta pomadka może sprawić, że Wam się po prostu porobią rany. Także na to uważajcie, ale poza tym jest to naprawdę świetny produkt i bardzo serdecznie go polecam. Kolejny produkt do twarzy to produkt, którego używam już naprawdę długo i całkiem niedawno pojawił się w moich ulubieńcach, mianowicie jest to produkt sunew med Plus Witamin C, żel rozpuszczający naskórek, który wygląda tak, jak widzicie, ja tutaj już mam resztkę, właśnie muszę sobie kupić nowe opakowanie i czekam na jakąś dobrą promocję, bo nie jest to tani produkt, kosztuje około osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu złotych, w zależności od tego, gdzie go kupicie. Mamy tutaj sto dwadzieścia gramów produktu. Plusem jest to, że jego się nie używa dużo i też nie używa się go często, bo ten produkt należy stosować raz na dwa tygodnie, tutaj zgodnie z tym, co nam producent tutaj mówi. Ja go używam częściej w zależności od potrzeb, bo co ten produkt robi? Ten produkt złuszcza, rozpuszcza martwy naskórek, tak jak tutaj jest napisane. Miałam taką sytuację i co jakiś czas mi się to zdarza, że mam po prostu mega taką szarą, przesuszoną, szorstką skórę i jak sobie sięgnę po ten produkt, rozsmaruję sobie go na twarzy, pomasuję, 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 spłuczę i po chwili nie ma śladu po tej takiej szarej, brzydkiej, szorstkiej skórze, tylko jest taka skóra jak pupcia niemowlęcia, po prostu taka mięciusieńka. Naprawdę jest to moim zdaniem świetny produkt. E, tak jak mówię, ja go używam troszkę częściej niż raz na dwa tygodnie. Kiedyś go używałam zgodnie z tym, co tutaj jest napisane, co producent nam mówi, ale zaczęłam częściej używać i wydaje mi się, że jakby nic się nie dzieje złego, a wręcz przeciwnie, mam ładniejszą skórę, taką gładszą. Lubię sobie po tym produkcie używać jakichś maseczek, bo dzięki temu, że ta skóra jest, wiecie, taka gładziutka, no to jakby te produkty, te czynniki aktywne z maseczek łatwo wchłoną się w naszą cerę. Jeszcze Wam powiem, co tutaj jest napisane. Jest to żel rozpuszczający naskórek sunew med Plus. To najlepszy żel, jaki możesz sobie wyobrazić do oczyszczenia skóry z martwego naskórka i powierzchniowych zanieczyszczeń. Stosowa- zastosowanie: skóra pozbawiona blasku, skóra z przebarwieniami, skóra z zaskórnikami, wągrami, utrata elastyczności skóry, drobne zmarszczki.
Na suchą skórę twarzy nałożyć niewielką ilość żelu, omijając okolice oczu, rozpocząć delikatny masaż, pod palcami wyczuć będzie można grudki martwego naskórka, kontynuować aż do całkowitego zdjęcia martwego naskórka, jednak nie dłużej niż jedną minutę. Resztki zmyć wodą do najlepszego efektu, nałóż lekki krem na dzień i na noc z witaminą C, linii sunew med Plus, częstotliwość użycia raz na dwa tygodnie. Także ja Wam bardzo serdecznie polecam ten produkt. Podobny produkt ma też marka The Body Shop. Też go lubiłam, ale wydaje mi się, że ten jest troszkę łatwiej zmyć później z twarzy, bo jeżeli macie też włoski na twarzy, a jeżeli sobie jakby nie golicie tych włosków z twarzy, no to je macie, to ten produkt lubi się do nich przyczepiać i właśnie ten produkt z The Body Shop też tak robił. Więc mi się wydaje, że ten pod tym względem jest fajniejszy, że on troszeczkę mniej się przyczepia. Tak mi się przynajmniej wydaje. W każdym razie, jeżeli macie właśnie poszarzałą, suchą cerę z takimi skórkami odstającymi, suchymi, szorstką cerę, no to ten produkt naprawdę dobrze Wam się sprawdzi. Można też kupić próbki tego produktu, także jeżeli boicie się kupić całe opakowanie naraz, no to może sobie wypróbujcie, po prostu kupcie próbkę na Allegro i sprawdźcie, czy to u Was zadziała, ale moim zdaniem jest to naprawdę świetny produkt. Kolejny produkt do twarzy to serum. Jest to serum z The Ordinary Argireline Solution dziesięć procent. Tak się nazywa. Wygląda w ten sposób, czyli w sumie tak jak wszystkie te sera z The Ordinary. Mamy tutaj pipetkę. Nie ma żadnego zapachu. I tak ogólnie rzecz biorąc, co to serum robi? To serum sprawia, że mięśnie waszej twarzy się rozluźniają, więc jeżeli macie tak jak ja, że często robicie tak, albo tak, albo jeszcze inne różne dziwne rzeczy waszą mimiką twarzy, to możecie zauważyć, że macie spięte mięśnie. Ja mam bardzo spięte mięśnie właśnie tutaj przy brwiach i tutaj mięśnie czoła. I właśnie szczególnie na tą partię, czyli na czoło, nakładam sobie to serum. I co zauważyłam już po kilku pierwszych aplikacjach, to to, że moje mięśnie są dużo bardziej rozluźnione, mimo tego, że nie używałam wałka. Bo właśnie alternatywą dla tego typu produktu jest po prostu wałek jadeitowy, czy jakikolwiek inny, czy kamień gua sha, po prostu wykonywanie masażu twarzy. Ja się przyznam, że ja no czasem to robię, ale szczerze zapominam, po prostu zapominam. W związku z czym dla mnie takie serum, które sprawi, że moje mięśnie się rozluźnią, jest po prostu cudowne. I naprawdę widzę tutaj efekty, używam go czasem rano, czasem wieczorem, głównie wieczorem, ale czasem dodatkowo rano. Myślę, że już od ponad miesiąca go używam, bo kupiłam go jakoś w listopadzie, jakoś z końcem roku go kupiłam, także um, naprawdę muszę uważać, że to serum jest świetne, <laughs> skoro się pojawiło właśnie w ulubieńcach roku. Jeżeli właśnie macie taki problem jak ja, że macie napięte mięśnie twarzy i chcecie sobie troszeczkę pomóc, troszeczkę um, zminimalizować to napięcie, dzięki czemu też zmarszczki jakieś mimiczne, które normalnie się tutaj tworzą, właśnie dlatego, że macie o właśnie, tak wiecie, tak czy tak, nie?
no to tutaj Wam się tworzą linie i tak dalej. To dzięki temu, że jakby rozluźnicie sobie trochę te mięśnie, no to one będą mniej widoczne, płytsze. Także dla mnie super produkt, kosztuje koło trzydzieści złotych, w zależności od tego, gdzie kupicie, ale możecie kupić zarówno w Douglasie, jak i w Sephorze, jak i w jakiejś tam drogerii Pigment, czy innych takich miejscach, wszędzie tam, gdzie jest The Ordinary dostępne. Tam kupicie to serum i naprawdę serdecznie Wam polecam. Miałam też kiedyś takie podobne serum z tym samym składnikiem, bo tutaj chodzi o ten składnik oligo coś tam, bla bla, zaraz wam powiem, jak znajdę. O, tutaj właśnie jest zapisane Forehead and Eye Serum. Serum na czoło, na czo, czoło, na czoło i pod oczy. W każdym razie miałam kiedyś serum z jakiejś koreańskiej marki. Mega mała pojemność, kosztowała ponad sto złotych i chodziło tam o ten dokładnie, o dokładnie ten sam składnik, który też jest w tym serum. Jak będę pamiętała, to Wam gdzieś tutaj um, napiszę, o jaki składnik chodzi. I właśnie tamto serum mi się super sprawdziło, bardzo szybko mi się skończyło niestety, bo właśnie było malusieńkie, a tutaj no jest większa pojemność, jest taniej i działa. Także jeżeli chcecie rozluźnić mięśnie twarzy, tutaj szczególnie czoło, okolice oczu, spłycić troszeczkę zmarszczki mimiczne, które właśnie są związane z tym napięciem mięśniowym, no to serdecznie polecam. I ostatni produkt, który w sumie nie wiedziałam, gdzie go wrzucić, do makijażowych ulubieńców na pewno nie, ale no do pielęgnacji to, no nie wiem, czy do pielęgnacji pasuje, ale go tutaj pokażę. I jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że moim ulubionym zapachem wszechczasów jest Gucci Gorgeous Gardenia, to jest Gucci Flora. E, tutaj jest akurat miniaturka, to jest woda toaletowa, która pachnie przecudownie, kwiatowo, słodko, delikatnie. Cudownie, naprawdę. Jedynym minusem tego zapachu dla mnie jest to, że on nie jest zbyt trwały, niestety. A jak to Gucci, no też do najtańszych nie należy. Natomiast ja dostałam od mojej ukochanej szwagierki Madzi. Dziękuję, Madziu, jeżeli to oglądasz, dziękuję. Dostałam ten zapach, ten sam zapach, tyle że w formie perfum. I tutaj, no co więcej mówić, to musicie po prostu powąchać. To jest boski zapach, po prostu boski. Opakowanie też jest bardzo ładne. Tutaj trwałość jest lepsza niż w przypadku wody toaletowej, natomiast nie jest to też jakaś mega super trwałość, ale jest lepsza, także już o tyle dobrze. I wydaje mi się, że też są bardziej intensywne te perfumy. <clears throat> W sumie tak powinno być, nie? Woda toaletowa z jakby z, z zasady jest mniej intensywna. W każdym razie mamy tutaj um, White Gardenia, czyli białą gardenię. Um, Kwiat pear, czyli gruszki e, i jaśmin. E, W każdym razie zapach jest boski. Jeżeli będziecie gdzieś blisko Sephory, blisko Douglasa, blisko jakiejkolwiek perfumerii, w której ten zapach jest, powąchajcie, zakochacie się, tak jak ja. Ja oprócz tego zapachu lubię też y, takie intensywne zapachy typu Armani Si, Lancôme La Vie est Belle, y, Armani My Way też jest super zapachem. Ogólnie lubię dużo zapachów, ale szczerze, jakbym miała wybrać jeden, jedyny zapach, który będę nosiła do końca życia, to byłby to właśnie ten zapach. Także jest po prostu piękny. Jeżeli gdzieś go zobaczycie, powąchajcie, naprawdę warto. Także to byli moi ulubieńcy zeszłego roku, pielęgnacyjni, zapachowi. Dajcie znać, jacy są wasi ulubieńcy zeszłego roku. Jeżeli Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, zasubskrybujcie mój kanał, żeby Was tego typu filmy i inne filmy nie ominęły. I widzimy się w moim kolejnym filmie. Pa!